Pusia jest wspaniałą przyjaciółką i członkiem naszej rodziny. Jako lekarz weterynarii chcę mieć pewność, że otrzymuje właściwe pożywienie. Dlatego właśnie daję jej Whiskas. Czym karmicie swojego kota? Czy jesteście pewni, że pożywienie, które przygotowujecie każdego dnia, zawiera odpowiednią ilość witamin i składników odżywczych? Jako lekarz weterynarii wiem, że w Whiskas Pusia znajduje dokładnie wszystko, czego potrzebuje. Pożywne, bogate w mięso o apetycznym wyglądzie jest ulubionym daniem Pusi. Widać to po niej. Czyż nie wygląda wspaniale?
Twój kot kupowałby Whiskas.